Dobra, cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj kontynuujemy mój maraton. Nie wiem, jak to nazwać i zagramy sobie w farminga, znaczy w życiu młodego rolnika. Ciąg dalszy. Będziemy sobie yy, ten ziemnia, ziemniaczki sadzić. Także odpalamy maszynę. No odpal, o, patrzcie, na odpalonym. Szybko załapuję do góry i lecimy. Nic nie jedzie, nic. To dobra, wjeżdżamy i lecimy. Widać, że od nas, od tamtego odcinka trochę czasu minęło, czyli jeden dzień w farmingu, no nawet nie jeden dzień. Sobie zrobię ten i o, teraz sobie będę sadził. Trochę krzywo, ale no cóż, takie pole. Nie zwracajmy uwagi na to. Będę tak jeździł na razie, albo żeby nie było, to będzie realnie. Będziemy jeździć tak. O. Tak trochę nierealnie zacząłem, ale sobie będę tak jeździł. No powinno być git. Zasadzimy sobie tutaj pole i tam przy rzepaku. Tak te siedem na godzinę będziemy lecieć czwóreczką na przykład. Żeby ciapek dostał trochę, żeby go przepalić dobrze. Lepiej niż ostatnio. O. I trochę mnie boli, że tak jest, ale no cóż, mogło być gorzej. Bo ja wszystkie tekstury mam włączone. Dobra, i jedziemy. Nie wiem, jak to będzie, bo szybko mi spadają ziemniaczki. Mhm. Sadzeniaki.
I nie wiem, jak to wszystko zasieję. Raczej zasadzę. I oczywiście sub i, i łapeczka w górę mile widziane. I tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do oglądania innych odcinków. I chyba w sumie zrobię timelapsa tego, jak sadzę ziemniaczki. Więc widzimy się po tam timelapsie. I to tyle z sadzenia ziemniaków. Nie no, żart. <clears throat> Jadę sobie po więcej ziemniaczków, żeby nie było, żeby je zasadzić. I w sumie no to tyle na razie. Pierwszy kubełek już wysadzony.
Dobra. Mam już drugi zapełniony, więc lecimy. I teraz podnosi ciapka w sumie. Nie wiem czemu. Ale dam radę. Więc timelapse. Oj, i chyba jest mały problem. Ciapek mi się za... zakopał. Oj, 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 oj. Dajesz, dajesz, dajesz. Patrz tak, pędzi wiatr. Oj, te rajki ja zaraz zepsuję. O, na szczęście wyjechałem, bo nie miałem, <laughs> nie miałem tego. Hola. Nie mam. Linki nawet. Więc nawet bym nie wyjechał. Bym się nie wyciągał, także... No. Widzimy się, jak już skończy sadzić, albo coś się od-, odjebie. No. Także już kończę sadzenie ziemniaków tutaj, na tym polu. Teraz będziemy lecieć, y, sadzić ziemniaki na polu z y, rzepakiem. Tylko jeszcze sobie tu poprawię ten poprzeczniak. Tak w inny sposób zrobię niestety. Ale dobra, i lecimy. Już ciemność w sumie się robi, więc no trochę dupa. <clears throat> Ale no cóż, telewizor wyłączę. Ale sadzić ziemniaki trzeba. I lecimy. Z trzy, trzy te mm, sadzarki były potrzebne, także to to było.
Także trochę tego sadzenia mam. I sadzeniaki w sumie już nie będę kupywał, tylko swoje będę mieć. Ale tak po popoczu to w sumie już tutaj jest. I będę siał tylko tak tył przód. Także timelapse.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream my peers wouldn't believe, but I'm running out of breath or I forgot how to breathe. It's been colder than ever, nothing like I remember. Like spring is the winter and every day is like December. So bring out your coats, bring out your sweaters. There's no telling when this weather is gonna get better, 'cause I remember the moments when I was thought as a joke. Now they giving me handshakes saying it was a joke, but I ain't joking around, I'm trying to give you all hope that you can do it if you want it, man. You drive your own road. Yeah, notebook full of raps by the end of every class. That's my formula for life, not the formula to math. Like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in a world that'll freeze, so enjoy the warm breeze.
No, także szybko, prosto, łatwo, już źle. I no i koniec. sto trzydzieści pięć Kilo mi zostało tych ziemniaków, ale to na następny rok. Także lecimy. Dziadka odstawić, sadzareczkę odstawić. <clears throat> No i w sumie to by było tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć.